Witam wszystkich na porannej aktualizacji rynku Forex. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne. Jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa własne ryzyko i własną odpowiedzialność. Przechodzimy sobie już do wykresów. Zaczniemy od kalendarza ekonomicznego. Za 47 minut PKB w Polsce, wskaźnik CPI w Niemczech o 14, no i tutaj 14:30 zdeklarowanie wstępnych bezrobotni, bazowy indeks cen wydatków konsumenckich i bazowy indeks cen wydatków konsumenckich Core PCE i PCE. Także tutaj mamy bardzo ważne dzisiaj dane. <clears throat> Może bujać rynkiem. Myślę, że do tej godziny będzie spokojniej na rynku i zobaczymy tutaj jakieś większe ruchy, które pozwolą nam na ocenę tego, co się może dziać dalej na rynkach, czy dolar będzie się umacniał, czy będzie się osłabiał. Także te dane na pewno będą miały na to wpływ, pokażą nam dalszy kierunek. Przechodząc już szybko do wykresów, widzimy tutaj formację głowy na euro-dolarze. Interwał godzinowy, formacja głowy z ramionami, wybicie 0,61 tego poziomu. Jeżeli wybijemy ten poziom, uważam, że jest szansa na dojście tutaj nawet w okolice <clears throat> 1,08850. Także trzeba uważać na tych danych, co będzie. Tutaj możemy dołożyć jeszcze jedno mierzenie na godzinówce i mam 8,6, czyli mamy układ harmoniczny. I ja pod to będę grał. Tutaj na pewno będę realizował swoje take profity na tym poziomie, na wypełnieniu tego układu harmonicznego. Ja może zaznaczę ten układ harmoniczny. Tak, i tutaj na 161 jak najbardziej jest szansa tutaj dotrzeć. Może być przystanek jeszcze tutaj na 1.08514, ale wybicie tego poziomu myślę, że będzie o, takie poziomy sobie zaznaczamy. Tutaj może być jakaś mała reakcja i dalej kontynuacja w te rejony. Czyli moim targetem na dzisiaj jest 1.08582 <clears throat> na euro-dolarze. Funt do Funt do dolara. Tutaj też mamy podobną sytuację, podobny układ harmoniczny. Już sobie pomierzymy to wszystko, co tutaj mamy. Od tego szczytu do dołka widzimy na 0,61 się odbiliśmy. Tutaj ta fala wzrostowa dopiero się tworzy. Może tutaj usuniemy ten poziom. Przesuniemy tą linię jako taką ważną linię. I jeszcze jedno, co jest widoczne na jedynce, no to jest ta linia trendu, tak? Jeżeli wybijemy tą linię trendu, moment. Jeżeli wybijemy linię trendu, no to weźmy ją od góry, ok. To wówczas to dojście jest jak najbardziej realne tutaj w te rejony. I ja osobiście tutaj jeszcze bym dodał takie mierzenie, że od tego szczytu, od tego, <clears throat> przepraszam, od tego szczytu, teraz tą ostatnią falę spadkową, jakbyśmy sobie pomierzyli, która tutaj miała miejsce, ta większa, i widzimy również strefę, która nam się pokazuje na wykresie. Pokrywa ona się z tendencją, także tutaj poziom 1,26 915, 1,26 już zaznaczamy. Okay. I to są poziomy, które mnie interesują na dzień dzisiejszy na funcie do dolara. Kolejny USD PLN. Tutaj no, spodziewałbym się jeszcze jednego zejścia niżej <coughs> na USD PLN. Tak, i przetestowania tutaj tych poziomów tej strefy, może nawet. Także warto tutaj obserwować. No widzimy, że teraz to zejście się pojawiło i ten poziom jest bardzo ważnym poziomem, jeżeli chodzi o utrzymanie się tego, o utrzymanie się dolara powyżej tej linii ze względu na dojście później wyżej, czego się spodziewam, że dolar się umocni po dzisiejszych danych, także dane mogą być raczej prospadkowe dla euro i dla funta, natomiast te poziomy, które zaznaczyłem, myślę, że zostaną osiągnięte przed danymi, a tutaj zobaczymy ten poziom, bądź tutaj nawet zejście w okolice 96, 95. Zaraz jeszcze tutaj sobie zmierzymy ten ruch, który mieliśmy. Mamy 0,61, tutaj była reakcja i teraz jeszcze ten poziom.
Mamy tutaj tą zieloną linię, to jest 0,97, tu mamy 0,61, także też powinna się pojawić reakcja. Jeżeli się tu pojawi ta reakcja na tym poziomie, no to jest szansa na wyjście górą, ale będziemy to obserwować, bo gdyby nie, no to tutaj ponowny test okolic 3,97 jak najbardziej. Indeks dolara, przechodzimy do indeksu dolara, tutaj na interwale jednogodzinowym widzimy, schodzimy poniżej tej korekty ponownie, no i tutaj ta podaż się pojawia, także gdybyśmy zamknęli się poniżej tego poziomu, jest duże prawdopodobieństwo zejścia nawet tutaj w te rejony 103. Okay. Tak, 103, 428 to jest tak bardzo lokalnie, natomiast patrząc z interwału godzin jednodniowego widzimy, że pojawiła się reakcja na poziomie tego kanału wzrostowego. No i jeżeli by tutaj ta wyprzedaż była kontynuowana, no to 103 498 jako pierwsze wsparcie, co by się wiązało z tym, że euro, dolar, funt, dolar idzie do góry, a dolar do złotówki pójdzie w dół, tam w te okolice, o których mówiłem. Natomiast tu warto obserwować, bo jesteśmy na zasięgu korekty, widzimy dolne cienie, które tutaj nas wyciągały do góry i myślę, że wybicie tego ponowne z tego kanału jest tylko kwestią czasu. W związku z tym, że się dolar osłabia, <clears throat> złoto idzie do góry, natomiast jesteśmy na bardzo ważnym oporze 39. Jego wybicie to jest dla mnie dojście tutaj w te rejony, które mamy zaznaczone wyżej, 54,61. Natomiast przechodząc na interwał godzinowy, tutaj w dalszym ciągu ta analiza, którą sobie robiliśmy wcześniej, ona jest dla mnie aktualna. I tutaj z tej strefy 44,46 spodziewam się tej większej reakcji podażowej. Niemniej jednak jak będziemy się tutaj dłużej konsolidować, no to jest szansa nawet na dojście tutaj w te rejony. Ale ja będę to obserwował, co się tutaj dzieje, bo jeżeli dolar zacznie nam się umacniać, no to wówczas będziemy widzieli spadki na złocie. Gaz ziemny. Na gazie ziemnym kontynuujemy wyjście w górę. Tutaj mamy do oporu 1,912. Target no prawie został osiągnięty, niemniej jednak tutaj od tego poziomu spodziewam się reakcji podażowej. Pierwsze wsparcie 1,764. Ja obecnie czekam tutaj na dojście ceny w te rejony. Ropa WTI. Wczoraj widzieliśmy bardzo ładny wzrost, niemniej jednak ta strefa nas zatrzymała ponownie i teraz jak to tutaj lokalnie, tutaj się troszeczkę pozmieniała sytuacja. Widzimy, że wybiliśmy z zasięgu tej dużej zielonej korekty.
Tak, mamy tutaj 0,61 i 0,5. Ja może pousuwam te mierzenia, bo one już są. Tutaj mamy pierwszy poziom wsparcia, to mamy na tym poziomie 0,5, wybijamy 0,382, także to jest pierwsze wsparcie. Drugim wsparciem na ropie lepiej działa ten poziom czasami 0,5, także warto go obserwować. Natomiast tutaj mierząc ten ostatni ruch wzrostowy, widzimy, że po drodze mamy 886, no i później jeżeli byśmy wybili, no to 127 i 161. Także ja pozaznaczam te poziomy, niemniej jednak no to już jest nisko dosyć, nie wiem, czy tutaj zejdziemy. Natomiast dla mnie jeszcze jednym ważnym mierzeniem jest mierzenie tego ostatniego ruchu wzrostowego, który tutaj mieliśmy, tego podbicia, bo on też nam coś może pokazać. Wybijamy 8, 8, 6, 161, 7, 7, 951 jako poziom na longa z małym przystankiem. Tutaj ta strefa będzie taką strefą akumulacji dla mnie, tak? Tutaj dojdziemy, no to tu będę w tej strefie akumulował sobie pod ewentualne wyjście górą na ropie z targetem tutaj w okolicach 80 dolarów. Także to jest coś, co na ten moment obserwuję. Tutaj jeszcze potwierdzeniem tego poziomu może być tego niżej, 61, tutaj 1 do 1, gdybyśmy robili. No ale ja pierwszy poziom tutaj będę zaczynał akumulację na ropie. Także mamy ropę, złoto, waluty, surowce mamy. Tutaj jesteśmy na Dow Jonesie. Na Dow Jonesie <clears throat> trochę nam się ta koncepcja rozjeżdża, no, wybijamy tą strefę, także to 800 powinno nam utrzymać. Widzimy, że jeżeli zamkniemy się nad tym szczytem, nad tą strefą, na razie jesteśmy pod tą strefą i ta strefa nam się robi strefą prospadkową. Niemniej jednak tutaj byśmy mogli dołożyć sobie mierzenia na godzinówce tego, poszukać kolejnego wsparcia i tutaj <clears throat> od dołka do szczytu mierzymy 0,5 wybite, czyli tak mocno nadbite, bo na ten moment nam utrzymało cenę. Tak, ja zaznaczę z tego szerszego mierzenia te dwa poziomy. I teraz to podbicie całe, które tutaj mamy, 127, 161 nam tutaj wypada.
A jeszcze to ostatnie podbicie, które mamy, to 161 wypada tutaj niżej. Także ja będę też obserwował jako popytową strefę tą strefę, którą tutaj zaznaczam, tak? Gdyby cena tutaj dochodziła, będę starał się zagrywać longa do tej strefy, która teraz dla mnie jest strefą oporu, ponieważ zamknęliśmy się pod nią. Także zobaczymy, jak ta świeca godzinowa się zamknie. Niemniej jednak jest to dla mnie taka strefa oporowa teraz i będę czekał tutaj na to, co się wydarzy. Czy ta świeca zamknie się w strefie, czy poniżej. Jeżeli poniżej, no to ten target jest jak najbardziej realny. To wszystko, co przygotowałem dla Was na dzisiaj. Życzę udanego dnia i do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Dzisiaj mamy czwartek, także jutro aktualizacji porannej nie będzie. Ja raczej w piątek domykam wszystkie pozycje. Niemniej jednak postaram się na naszą grupę wrzucić jakieś tam informacje, jakieś setupy, które ewentualnie będę próbował rozgrywać. Jednak staram się nie zostawać z pozycjami na weekend. To wszystko. Życzę udanego dnia i do usłyszenia. Cześć.